Cześć, witajcie w kolejnym romhacku z Mario World Final Mysterious Quest. Wygląda jak halloweenowa wersja. O, tu chociaż mamy jakiś... E... A, pod spacją mamy. Mapa wygląda jak halloweenowa. Mario. First znowu Mario został... Znowu Mario usłyszał, że w królestwie są złe rzeczy i zdecydował się na podróż kolejną, żeby szukać dobrej, przy, świetnej przygody. Czy tam zabawnej przygody, czy tam... Co to jest? Lost Garden, czyli zaginiony... O Boże, wiadomo co to jest. Skąd ta muzyka jest, to już wiadomo. Nieważne. Legendarna gra Mario trzy D World. O kurde. Nasz gnoju. Czyli Bowsera tu nie, nie ma chyba. Czy jest? O ty gnoju. No kurde. Świetna muzyka po prostu. A, czyli mam trzy monety do zdobycia. To jest pierwsza. Czy to się liczy po kolei, czy to się liczy oczywiście tak nierówno? O ty kurde, to jeszcze strzela to jeden. Może doniczka są jakieś sekrety. A, będzie tu trzeba przepłynąć. Dać gnoja. Z piłkami są jeszcze gorsze. To serio to jest checkpoint? Aha, będzie tak skakał. Nie no, po prostu dziesięć na dziesięć gra już wygląda. Lepsza niż tamte pierwszy romhack. Jeszcze jedna moneta. Czy jesteśmy gdzieś przy końcu?
Chociaż lepiej działa niż w Luigi te kwiaty. Mam nadzieję, że jednak do tego bossa nie będzie najgorszego. To już jesteśmy przy końcu. No jeszcze ten... No tego to już naprawdę ile można, to jest najgorszy w ogóle tych piłkarzy. O no. Już jest koniec, ale pewnie jesteśmy już blisko mety. Nie, jak... Jezu. No, nie, ja idę dołem walić to. Jest. Idzie do kolejnej przygody, idziemy Mario. To dopiero pierwszy świat. Czy to był prolog? Teraz się zaczyna pierwszy świat. O, ta muzyka też jest z, z Super Mario Star Saga. W ogóle z Grasslandu. No słuchajcie sobie soundtracku Super Sagi. No i życie. Że jak? Nie, no to musimy niestety tym czymś pewnie rzucić. Nie wiem, jak czy to się zaliczy. No to na... O kurde. No o, Boże, jaki to jest... No gdzie mnie wywalasz? Dobra, nieważne. Checkpoint. Ty rury fajny mają kolor. Chciałbym się... Jak oni robią te romhaki? Pewnie trzeba mieć jakiś program, pewnie dali mi sobie co Central. O, pióro! Supermana mamy. O, wiem co trzeba będzie tu zrobić. Kurde. Boże, jedyny, no te śmieciarki. Dobra. O ty gnoju. Ale... Ups, złe przyciski, pomyliłem. Nie wszystkie jest. Czy trzeba po pomyliłem przyciski i dlatego. E, what? Czego? Czy, no dupa! No na chuj, to zrobili. Abyśmy mieli pióro, no co za gówno. Dobra. Dobra.
No Boże, jedyne śmieciarki. Jak zawsze śmieciarki muszą ci wszystko przeszkadzać w nagrywaniu albo coś. Co, co to ma być? Dziwna ta skorupa była. Że jak tam mamy się dostać? A, trzeba mieć kupę. Dobra, czy tu mamy? Dobra, mamy to ostatnie, tak. Dobra, wiem co możemy zrobić. Zaraz znowu szesnaście. Dobra. Mario idzie w kolejną podróż. The Lake Ruins. Co to jest za świat? Mamy latające delfiny. No kurde. No kurde. Co mi tak słabo idzie w tą grę? No serio, trzeba tutaj. To jest jakiś z Mount Everest normalnie. Won. No kurde! Co się ze mną dzieje w tych Mario? No czemu mi tak źle idzie? A jest to mimo takie proste. To jest naprawdę proste, tylko ja nie mogę się po prostu skupić. Walić to... No kurde. To o tym cały czas zapominam. Ja to mam pamięć normalnie. Aha. Oszukamy sobie, żeby... Szybko. A, nie dogoni mnie. To jest jakiś most warszawski podobny. W ruinach. Albo jakiś zamek warszawski, polski. No musi na górę. Mam checkpointa. No tych piłkarzy jest strasznie za dużo, no i gówno.
E. Co? Co? A, nieważne. Że jak tam mamy się... Aha, od niego musimy się odbić, no to fajnie. No to powodzenia z nim się odbić. No kurde, kto dał tą rybę? No ta moneta to już naprawdę też jest posrane. Monetę to jakiś debil tam postawił, naprawdę. Kurde, te ryby byście pousuwali przynajmniej, nie byłoby dobrze. Bo ryby to jest zagrożenie fizyczne. Przecież tam się nadskoczyć nie da, sobie gadać, to jest nienormalne. Na to tam nie próbuję. O kurde! No to spoko. Ale się udało. Aha, no będę nas śledzić, spoko, znowu to jest. E, że jak tam mamy się dostać? Posrane to jest. Ta ryba kurde oszukuje, naprawdę. Widzieliście, co ona sama robiła? Ona zaraz się zatrzyma, to ona płynie. Że jak? Nie, no to to jest kurde, już ponurestwo normalne. Że tego nie zrąbali. Iść do dupy z tą klawiaturą. Może byśmy już do dawno zrobili, ale te błędy źle zrobione w ogóle. Kolejny romhack źle zrobiony, beznadziejny. Nie ma jakiegoś normalnego romhacka, który nie ma takich błędów, nie ma takich poziomów jakichś z dupy wziętych. Nie, ja mam kurde tego dość już. Żebyście wiedzieli. Tę rywaloną rybę najbardziej mam już dość. To jest, ta ryba źle jest zrobiona, serio, żebyście wiedzieli. Gorzej to jest zrobione, że to jest spam o tylko czegoś. Kurde, to jest do dupy. Może się uda, jest. Nie no, jeszcze serio. O Kurwa. Jest takie wybronienie w ogóle zrobiłem. No, da się tą rybę zabić. Chodź tu. Serio ta ryba się z nami bawi? Walić te monety. Ja nie mogę tego przegrać, to jest ważne. Ta ryba mnie zabije. To ją zabiję w realu. Jest! Udało się wreszcie. Mario idzie na bieguny. To jest jakiś grzyb w ogóle. Sekrety będą. No nie, no. Żarty sobie jaja ktoś robi. No to świetnie, już poziom pierwszy zrobiony. Puszczony spam normalnie o tych. No co to ma być? Nie dziesięć na dziesięć polska muzyka. Jezu. To muzyka z Mario Galaxy podobna. Ma dźwięki. No chyba to jest ponury. No za duży spam to jest naprawdę. Weź to gówno zabić? Nie, nie da się. Wszędzie muszą być te bullet bille z góry. Jak nie wszędzie, dobra. I mam sekret. O kurde. Ale dobra, udało się. To jest jakiś prawdopodobnie sekret. No kurde, kto dał te bullet bille te zasrane? Nie, ja nie mam słów normalnie. Aha, ta się nawet nie zatrzyma przynajmniej sekund, tylko pływa szalony. Tam mieliśmy przed chwilą checkpointa. Do dół. I tu pewnie mam się dostać. No jak tam mam się ktoś dostać? Kurde, przez te chujowe bullet bille. Za duży spam bullet billu, to już przyznaję błąd gry znowu. I to jest za duży jest spam. No kto ma wiedzieć, że to jest bullet bill? Jak mnie to zabija, to się denerwuję. I takie fajne bronie.
O, no świetnie, kto tam postawił rybę na tej górze. Jest! Udało się. Dobra, czas wyjść z tej... Ja nie szukam. I to, aha, to jest do grzybów, no to spoko, naprawdę. O, muzyka się już wiadomo, z czym kojarzy. O kurde, będę skakać ryby. No jasne, wiedziałem, że to jest taki banał, że hej, naprawdę. To, to jest spam znowu? To jest spajny spam normalnie. Kurwa, się stąd nie da nam zaskoczyć. Czy to się... A dobra, da się skoczyć, jest trzy. Dobra, to muzyka znowu. No kto ma wiedzieć, że tu coś jest? Właśnie, debile. No to super, jesteśmy w, po w pułapce. Kto ma wiedzieć, że to było coś? Właśnie. Mamy game overa. Kontynuujemy dalej. Dobra, idziemy dalej z tym koksem. Oczywiście też przejdziemy jeden świat. Dobra. Kurde. Ta gra mnie zaczyna rage'ować, naprawdę. Byście wiedzieli. Skąd ma... No za dużo tych sportowców jest też nadrobionych. Do dołu się. Jest. O nie. Dziękuję. Tych sportowców trzeba zniszczyć bez jakichś tam... I to będzie problem. To się nazywają sportowcy. Ja tego nawet nie zdobywam. Ale spadki F P S są do spełnienia emulatora. Bardzo dziękuję. Dobra. No i zabiliśmy dobrze. No kurde, czemu tu musisz? Dlatego sportowcy też są najgorsi. Wszystkie potwory z gry, oprócz Goomby. Są najlepsze, a reszta to gówno po prostu.
Ale zrąbaliśmy, bo mogliśmy najpierw wziąć bonus do powiększania, a później kwiatka. Zrąbaliśmy. Nie, ja się tam na... Albo dobra. Niech będzie. Aha, jeszcze te bąbelki po iluś sekundach nikną. No to spoko. No dobra, to nam nic nie zrobi, co jeszcze jeszcze. Jezu, dzięki, naprawdę, no to to powodzenia. No jak miałem stąd wyjść, jak to są... Kurwa, ręki, stop. Bo się rage'uję, bo tak, tak to gra robi ze mnie rage'a po prostu. No ta wody to już na okrągło są tylko. W każdych Mariach jest normalnie tylko woda. To już jest naprawdę coraz gówniańsze z nimi. No kurwa, nie. Dobra, jest. Jest. Mam bonus. A nie, nie mam. No to aha, bo jeszcze zginąłem. No to spoko. Jezu. No i mam bossa. Thumb Forest. Fortress. Co to za muzyka? Muzyka na pewno nie jest z Maria. No i kurde, no co jest z tym Mariem? Boże, ten Mario ma to tutaj w ogóle skok. Mario. Nie, może będę jeszcze przechodził od tej serii. No, Jezu, jakie tu trzeba wspinać. Sprężyna? No ta muzyka to po prostu idealnie do tej gry pasuje. Serio, sprężyną nie możemy się obracać. No to spoko. Nie, nie bierzemy tej sprężyny. Tu ta muzyka brzmi jak z Gwiezdnych Wojen podobnie. O kurde. A, tu są ściany. Dobra. Aha, to musi być tędy, a ja myślałem, że tędy. Skąd?
O kurde, to będzie trzeba wyczaić. No, spam, spam normalnie. Ps, naprawdę, to jest żenujące. No, tak traf tam, no. Mądry, może jeszcze kurde stworzyć przez trzysta dni możemy doskoczyć. Dureń. Najgorszy też poziom świat. Niektóre to wcale nie są w ogóle poziomy, to są jakieś gówna do przejścia. Walić to mogę, to nie chcę się tracić czasu. No, tylko spróbuj nie trafić, no. Jezu, jak mi zawsze to zmyla. Nie, nie, ja dostałem z jakiegoś, nie wiem. Szkoda, że to tylko jest... Szkoda, że to nie była tylko normalna ściana. To trzeba wyczaić. No w pocajnie w dupę. No to jest gówniane do zrobienia. Dobra, kule billboardu. Tu trzeba iść. Jezus, jakie to głośno. No to spoko teraz będzie. To są jakieś jaja. No jak ktoś ma to zrobić? Gamoń ten stwórca, naprawdę. Tworzy jakieś gówna, a nie poziomy. Okej, nieważne. Nie będę się już rage'ował, już spróbuję się nie rage'ować. Jak nie poziomy nie będę rage'ować aż tak. Aż jak te gówno. Ja się staram jak mogę w ogóle to przejść, a to tyle staram się, a to... Jezu, co to za jakieś gówno oszukane! Ja... Nie no, ja mam, staram się nie rage'ować, ale gra mnie sama rage'uje. Jest normalnie podobno, to i to jest gówno. No gówno te szkielety też. No to już nie jest, przegrałem to, przegrałem to. Przegrałem, nie ma sensu. Przegrałem, nie ma sensu. Musimy znaleźć grzyba, żeśmy to mogli przejść. No to spoko. Kolejny zamek nie do zrobienia, super. Ja Już przestałem się w ogóle starać przez to źle zrobiony poziom. Kolejny. Ja, ja umiem tworzyć poziomy, a nie co inne. Chociaż robię takie do przejścia, a nie jakieś takie gówniano. No i jak tam mamy doskoczyć z grzybem? O, to jest gówno. Musimy to zrobić. Dobra, jest, może się uda. Tego teraz nie zrobię. Nie, no to jest po prostu jakieś ponure gówno. Miałem się nie rage'ować, ale gra mnie sama do tego rage'uje. Żebyście wiedzieli. Ja próbuję sobie przejść to normalnie, staram się jak coś, a to jakieś gówno zrobione jest. Z tym chupa jest do dupy zrobione strasznie. Nie, no to, to ja się zaraz naprawdę nie wiem co zrobię. Nerwię się zaraz. Ja się staram swoich sił, a to i tak nie wychodzi na nic. Nie, to jest najgorzej zrobione, abyśmy przejść to z grzybem. Dobra, musimy dać radę. To i to jest gówno. Jest. Żeby nie zrąbać tu. Dobra, zrąbać to, bo to jest nienormalne. No też jakieś gówno tu musieli zrobić. Może to jest do... Nie, dobra, ja się poddaję. Jak wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie kanał, no to do następnych haków, cześć, pa.